Zapytałem was na społeczności, ile czasu spędzacie średnio na serwerach typu box PvP. 13% osób zagłosowało na 1 do 2 godzin. A z racji tego, że dużo osób narzeka, że nic się nie da zrobić u nas na serwerze, więc zadałem sobie pytanie, czy w 60 minut jesteśmy w stanie coś osiągnąć? Moim zadaniem jest wystakowanie się jak najbardziej w tą godzinę, a ile udało mi się osiągnąć i czy wyszedłem ze spawna z elytrą, no to oglądajcie do końca. Dobra widzowie, nowa edycja box PvP na serwerze N1MC ruszyła pełną parą, a ja postarałem się osiągnąć jak najwięcej, a celem będzie po prostu wyjście ze spawna, czyli posiadanie elytry. Przede mną etap rozgrzewka. Tego nie możecie pominąć. To tutaj odbieracie wszystkie klucze za dołączenie na Discorda, przy okazji sprawdzacie, czy aktualnie nie trwają żadne eventy. Głosujecie na serwer, żeby odebrać klucze do skrzyni polubień, czy odbieracie codzienną nagrodę. Za to wpada wam sporo kluczy, trochę kasy i start z pewnością będzie dużo przyjemniejszy. Pamiętajcie, box PvP rządzi się jedną złotą zasadą. Jak dają, to bierz, jak biją, spier... Dobra, musicie pamiętać o kopaniu emeraldów. Emeraldy to jest bardzo, ale to bardzo ważny element, ponieważ to z nich lecą slimebole, a slimebole to zaś klucz do tego, żeby w ogóle zrobić słoneczniki, bo do zrobienia słoneczników, czyli jednej z monet na naszym serwerze, musicie po prostu mieć slimebole, a one lecą z rudy emeraldów. Dlatego ta ruda emeraldów jest po prostu tak chodliwa. Nie wiem, musicie mieć to na uwadze, musicie o tym pamiętać, bo inaczej no to będzie krucho, nie? Dobra, mamy trochę monet nazbierane. Nie wiem, możemy skorzystać z naszego Endera i na ten moment powrzucać to tutaj, żeby później na spokojnie sobie je wyciągać i je wymieniać. Taki jest plan. I nie ukrywam, że plan się odrobinę zmienił. Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, która została wprowadzona w drugim sezonie. Komenda sell all, dzięki której nie musicie latać i wymieniać wszystkiego na monety na respa, a zrobicie to po prostu przy pomocy tej komendy. Szybko i łatwo. Ze względu na działanie fortunki, bo tak bardzo chcieliście, żeby działała fortunka na te wszystkie bloki, to musieliśmy po prostu zrezygnować z takiego dodatku jak padanie bezpośrednio do EQ i w ten sposób po prostu no nie wchodzi to nam teraz bezpośrednio do EQ, tylko wypada na ziemię, nie? Dobra, fortunka też działa na diamenty, więc chyba w tym sezonie, w tej edycji będzie dużo przyjemniej kopać też diamenty. I w sumie nie tylko diamenty. Pamiętajcie o wcześniej wspomnianych emeraldach i kwarcu, który w tej edycji jest jeszcze bardziej OP właśnie ze względu na fortunkę. Przy okazji możecie też skopywać również pryzmaryn, bo on też ma spoko cenę. Dobra, wygląda to następująco. I teraz przygoda jest taka, że możemy sobie kupić tą elytrę, teoretycznie już za 32, ale bez seta siódemki mi się wydaje, że my w ogóle nie mamy co wychodzić z tego spawna. Co sobie po prostu robię po kolei.
Dwójki chyba mamy jakieś. Tu mamy 2, 2, tu mamy 5, okej. Więc to mamy już potencjalnie, więc to sobie robimy, sobie robimy i to sobie robimy i idziemy dalej. U tego pana już mamy monety, ale to już są trójki. I trójki mamy już wszystkie rzeczy docelowo. Mamy tak, mamy piątkę hełm. Zróbmy ten kilof, żeby to było z bani. I na razie to tyle. I musimy chyba kopać dalej. Bo musimy zrobić co najmniej siódemki. Jakby w mojej opinii bez nederytów, bez siódemek nie ma co w ogóle wychodzić ze spawna. Także docelowo, no adios amores, siódemki to jest minimum po prostu, nie? Problemu. Okej, emsy. Tutaj wjeżdżamy. Wiecie co, chyba zaryzykujemy, bo czas nam ucieka jak piasek przez palce. Jest już 46 minut, a my dalej jesteśmy na strefie bezpiecznej.
Wait a minute.
Ale bez seta siódemki mi się wydaje, że my w ogóle nie mamy co wychodzić z tego spawna. I teraz nie pozostaje nam nic innego jak zakupienie elitry w przydatnych itemach. Tutaj... A nie, nasza elytra chyba jest przewindowana, ale to na pewno sobie weźmiemy. Drogi kowalu, drogi kowalu, dawaj mi tą elytrę. Mamy elytrę. Sprawdźmy jeszcze na szybkości rynek, czy coś tu się pozmieniało. Rynek analizuję praktycznie za każdym razem, kiedy jestem na spawnie. Czy to wymieniając monety, choć w sumie już nie trzeba, bo jest komenda sell all, ale uwierzcie mi, że warto to robić. Ale przejdźmy chyba do konkretów. Dobra. No i co? Lecimy, lecimy, nie śpimy, jak to mawiają. Jak widzicie, tutaj już się robi gorąco. Cały czas ktoś nas szturcha, cały czas ktoś nas bije. Ewidentnie chłopaki są niewyżyci, ale na tym polega ten tryb, nie? Więc jak wychodzicie już ze strefy bezpiecznej, to <laughs> po prostu podejmujecie rękawice z każdym. Tak to niestety wygląda. I tak to niestety już jest. Tu chłopaków się dużo bije, więc tam raczej nie będę wchodził. Dobra, czyli widzicie już teraz, jaka jest opłacalność w ogóle chodzenia i farmienia oczywiście naszego kochanego tutaj kwarcu. No nie ukrywajmy, jest to chyba najbardziej kluczowy i najdroższy i najbardziej opłacalny surowiec do farmienia na mapie. Zróbmy jeszcze do końca. 24. Okej, dobra, 24 słoneczniki. Już myślę, że chyba trochę dalej nas to przeniesie, więc tak, robimy sobie szóstki i tu już mamy siódemki. Overall jest naprawdę git. Wydaje mi się, że wezmę sobie drugą na wszelki wielki. Wiem, że trochę na tym tracę, ale przez to jestem bezpieczniejszy. Czuję się bezpieczniejszy chociażby. I tak skończyła się moja godzinna przygoda na box PvP. Z pewnością dużo dał mi event z darmowym sponsorem, który dawał nam lepszy kill-off, ale z pewnością w 2 godziny jesteście w stanie już wyjść ze spawna w secie siódemce z elytrą, żeby móc uciekać przed bardziej wystakowanymi graczami. Pamiętajcie też, że na prośbę graczy na wyjściu ze spawna zostały dodane losowe teleporty, żebyście nie dostawali oklepu od czekających przy linii PvP innych graczach.